Tu baza, odbiór, Klimas, Kierzu, Bartek. Nie ma zasięgu.
Okej, my widzimy Kierza i Klimasa, jak się wspinają po prawej stronie swojej góry, ale nie mieliśmy z nimi żadnego kontaktu.
Rozumiem, to są od przełęczy między turniczkami?
Jeszcze raz?
Czy są daleko od przełęczy między turniczkami?
No jeszcze mają, oni są, można powiedzieć, w dwóch trzecich albo w, no, Po, połowie drogi w sumie można powiedzieć są.
Połowie drogi.
No jesteśmy prawie na wierzchołku. Prawie to jeszcze daleko.
Robi wielką różnicę.
To wielka, wielka różnica. Ale w tamtą stronę i troszkę wieje i zimno, ale tego w sumie chcieliśmy.
Jeszcze się zaplątał w linę, ale tego nie powstrzyma. Yeah! Pierwsze polskie wejście, pierwsze w ogóle wejście.
Atram Kole. Nazywamy. Stary, dzięki.
Dzięki.
Jestem szczęśliwy, zajebiście.
Halo, tu baza. Widzieliśmy was, jak weszliście na szczyt. Gratulujemy.
Widać nas z kamery?
Z kamery gówno widać, z lornetkę, przez lornetkę was obserwowaliśmy.
O, witam, zajebiście, kurde. Udało się wejść. Jest pięknie, wspaniały prezent. Na jutrzejsze urodziny, no i w ogóle elegancko, tylko chujowe warunki tutaj. W ogóle nie ma lodu, nie ma co liczyć na wspinanie alpejskie. E, także jest to tutaj dłubanina po prostu, no i hardcore, bo wszystko jest sypkie.
Na jakiej jesteście wysokości?
Chuj go wie, stary. G P S yy, nie może złapać satelit mój.
No za wysoko jesteście i dlatego. Pewnie satelity są poniżej.